Przez wiele lat istniała tylko jedna prawda. Produkt dobrej jakości musiał być zawsze drogi, ale czasy się zmieniają.
Obecnie konsumenci stali się bardziej wymagający i niektóre firmy zrozumiały, że kluczem do sukcesu jest zaoferowanie wysokiej jakości w niskiej cenie. To jest właśnie tajemnica naszej Biedronki.
Tak, Biedronka stała się ulubionym sklepem Polaków. Ciągle się rozwija, inwestuje w wysoką jakość, dlatego na polskie stoły trafiają najlepsze produkty.
Biedronka.
Dzisiaj na każde dziesięć produktów spożywczych sprzedawanych w Biedronce, dziewięć jest wyprodukowanych tutaj w Polsce. Dzięki temu Biedronka oferuje zawsze świeże produkty w niskiej cenie. I to właśnie o to chodzi, prawda?
Daj się zaskoczyć jakością Biedronki. Przyjdź i przekonaj się sam.
Zawsze jest blisko nas, z nią życie jest łatwiejsze. Ma wszystko, co potrzebne, tak świeżo, tak smacznie, tu nasza Biedronka, nasza Biedronka. Daj się zaskoczyć jakością Biedronki, codziennie niskie ceny. Daj się zaskoczyć jakością Biedronki, codziennie niskie ceny.
Daj się zaskoczyć jakością produktów z Biedronki.
Codziennie niskie ceny.